Słuchasz podcastu Bajeczne Słuchowisko Historia. Poznaj fascynujące zdarzenia, losy wyjątkowych osobowości i odwiedź niezwykłe miejsca. Gotowi? Gotowe? To zaczynamy!
W niewielkiej miejscowości Wojnowo od lat żyją zgodnie wyznawcy czterech religii: katolicy, ewangelicy, prawosławni i starowiercy. Ci wymienieni jako ostatni nazywani są też często Filiponami, na cześć mnicha Filipa z Pustelni Wygowskiej. Na końcu wsi znajduje się dawny żeński klasztor starowierców z małą molenną. W głównej sali molenny wisi olbrzymi srebrny żyrandol, ufundowany w 1910 roku przez bogatego kupca opłakującego śmierć żony. W chwili śmierci kobieta miała 32 lata i właśnie tyle świec umieszczono w żyrandolu. Historia klasztoru związana jest z zakonnicą Eupraksją, która osadziła tam swoje mniszki. Świątobliwe kobiety uprawiały rolę, a także opiekowały się kalekami. Staroobrzędowcy znaleźli schronienie w Wojnowie po tym, jak musieli emigrować z Rosji przed prześladowaniami. Stało się to wówczas, gdy nie uznali reform patriarchy Nikona wprowadzanych w rosyjskim kościele prawosławnym w latach 1652-1658. Reformy zmierzały do ujednolicenia liturgii i obrzędów. Część wiernych nie chciała jednak się zgodzić na zmiany i uznała je za herezję, pozostając przy dawnej liturgii. Staroobrzędowcy zachowali obrzędy kultury rosyjskiej. Wielką czcią otaczali ikony. Według tradycji w domu musiała być przynajmniej jedna ikona. Nie wolno jej było przybijać gwoździami do ściany, ale należało stawiać na półce lub szafce. Zmarli chowani byli twarzą na wschód. Wielkim szacunkiem otaczali stare księgi wydane przed reformami Nikona. Mniszki przestrzegały zwyczaju przewracania stron prawą ręką za górny róg i nie pozwalały dotykać ich innowiercom. Po II wojnie światowej społeczność starowierców podzieliła losy Niemców i Mazurów. W Wojnowie została ich tylko garstka. Sam klasztor przeszedł w ręce prywatne. Pokoje mniszek służą dzisiaj turystom. Tuż obok klasztoru znajduje się cmentarz z 40 miejscami pochówku mniszek. Groby zdobią charakterystyczne białe krzyże z poprzeczną ukośną belką. Na niektórych nagrobkach można przeczytać nazwiska sióstr oraz daty urodzenia i daty śmierci. Napisy są w języku polskim i starocerkiewnosłowiańskim.
Był to podcast Bajeczne Słuchowisko Historia.